Cześć, powitać w kolejnym odcinku. Dzisiaj będę chciał poruszyć troszeczkę temat okrywy, a zwłaszcza okrywy włosowej u olbrzymów szarych. Gdyż uważam, wbrew powszechnej opinii, że to są takie dosyć pospolite, popularne króliki, nie są nazbyt problematyczne, że są inne barwy, czy też inne rasy, które przysparzają więcej problemów w selekcji, w wyborze, w doborze, pod kątem wystawy, czy też pod kątem hodowli, to ja bym chciał troszeczkę dołożyć swoje 5 groszy w tej kwestii, czy też w tej dyskusji i pokazać, czy też przedstawić swoją wizję odnośnie tego, że według mnie z olbrzymów belgijskich to szare są najtrudniejsze w zrobieniu ładnej, dobrej okrywy, nie tylko pod względem barwy, pod względem jakości, ale i też pod względem całości, nazwijmy to tak. A więc, jakby to też Wam zobrazować, zminimalizowania błędnych szczegółów. O tak bym to powiedział. Wiadomo, u królików jednobarwnych, czyli czarne, niebieskie, żółte, białe, no już mamy tak naprawdę o wiele łatwiejszą historię, bo tam nie ma jakichś problemów, że jest przebarwienie, jaśniejsze boki, paski, złe cieniowanie i tym podobne, bo tam jest jedna barwa. Tam naprawdę trzeba, brzydko mówiąc, dobrze się postarać, żeby tę barwę popsuć. Mówię o samej barwie, nie o tym szczegółach podszycia, czy też jakości włosa. Natomiast u szarych, no mamy naprawdę według mnie złożoność dużą problemu, z tego względu, że tak, jak ja obserwuję ostatnie lata, to w ciągu tych 12 miesięcy, jakie mamy w ciągu roku, to te króliki, taki włos naprawdę swój w dobrej formie, to bym powiedział, że mają w takich widełkach, to mówię na przestrzeni ostatnich lat. Widełki bym powiedział grudzień, styczeń, te 2 miesiące, a potem jest to okres według mnie od połowy maja do końca lipca. Więc zobaczcie, jak ja tutaj obserwuję swoją hodowlę, jaki to jest wąski okres czasu, gdzie te króliki tak naprawdę przedstawiają swoją taką prawdziwą wartość pod względem okrywy. Ma to też swoje uwarunkowanie w pogodzie, no i w tym, jaki jest też z nimi trudność. No, wiąże się to też z tym ich okresem dorastania.
Że te króliki osiągają swoją, nazwijmy to, dorosłość tam po 8 miesiącach i zanim dojdą do tych 8 miesięcy, to one przechodzą tak naprawdę chyba takie trzy różne jeszcze fazy włosa. Pierwsza jest taka faza włosa do 8-9 tygodni, gdzie zaczynają one z tego włosa bardzo wczesnego wchodzić w tę fazę włosa młodzieżowego, czyli w taki bardzo byle jaki włos. Potem tam do około 4-5 miesiąca ten byle jaki włos jest, zaczyna się zmieniać w taki troszeczkę lepszy, a potem jak już są dorosłe, to dopiero tam powolutku jakieś zmiany zaczynają im się klarować ku dorosłej okrywie. Ale jeżeli jeszcze w międzyczasie, czy też w złym okresie trafi nam się właśnie tutaj jakieś anomalia pogodowe, czy też różne zmienne warunki, gdzie dostają one dodatkowych wylinek, to tak naprawdę możemy bardzo długo czekać, żeby zobaczyć taki właściwy włos danego królika. I tak jak na przykład teraz mamy już połowę października, przepraszam, połowę września, gdzie te wylinki już powinny zmierzać, nazwijmy to, ku końcowi, to stało się tak, przynajmniej u mnie tak jest, ale myślę, że nie jestem odosobnionym przypadkiem, że na początku września, gdzie kończyła się ta wylinka, nazwijmy to jesienna, to zaczęła się kolejna wylinka, z uwagi na to, że wyskoczył kolejny boom upałów i one zwariowały i tak naprawdę zanim zdążyły zrobić to pierwszą wylinkę, pokazać się jakiś tam włos, to zaczął się następny. I tak naprawdę coś czuję, że tak będzie jak w poprzednim roku, że do listopada one tak brzydko mówiąc będą się tak paskudzić, zrobią trochę i potem ten włos znika. A jeszcze z nimi jest taki problem. Tutaj właśnie pokazałem Wam takiego królika, który według mnie włos ma na 50-60% swoich genetycznych możliwości, czy też potencjału. Jak widzicie, ma jaśniejsze boki, jedno i drugie. Troszeczkę tu górę złapał włosa, zostało mu jeszcze to, nie ma sprężystości. I ja powiem Wam szczerze, sam mam zagwozdkę na przykładzie tego królika, gdyż jest on jednym z niewielu tych królików, które zaczęły wylinkę końcem lipca. Sierpień się bardzo sypały, początek września on przestał się sypać. I teraz jestem ciekawy, czy to nie jest okres jakiś taki przejściowy kilku tygodni i zaraz znowu nie zacznie się sypać, bo widzę, że tego włosa nie ma jeszcze do końca gotowego, nie jest to taka jakość, taki rodzaj, jaki on mieć powinien. I na tym też się klaruje ten moje początek dzisiejszego wywodu, czy też swoistego rodzaju meritum, do którego chcę przejść, że u nich jest problem takowy, że jak wchodzą w tą wylinkę, zaczynają się wylinki, to choćby te króliki z lata miały bardzo ciemny włos, załóżmy, on nie ma jakiegoś wybitnie ciemnego, ale coś takiego jak on ma na grzbiecie, to one przed wylinką zaczynają jaśnieć. Naprawdę z ciemnych królików robią się jasne, ten włos jakoś traci to barwę i zaczynają się sypać. Jak się zaczynają sypać, to bardzo łatwo widać, bo ten włos idzie takimi pasami. Tutaj zazwyczaj od grzbietu jest ciemniejszy, jaśniejszy. Może potem wyjmę jakiegoś królika właśnie w fazie takiej wylinki, żeby Wam to przedstawić naocznie, o czym ja mówię. Zaczynają się one tak sypać, czyli mamy po prostu zepsuty totalnie włos pod kątem wystawy, bo raz, że nie ma jakości, dwa, nie ma sprężystości, trzy, nie ma barwy, bo tu się porozwalał ten królik totalnie nam.
I może być właśnie taka sytuacja, że ten włos dochodzi nam już tak do połowy bioder, czyli już praktycznie mamy fajnie, bo tam od pleców zaczyna ta sprężystość jakaś wskakiwać. Już się cieszymy, że zostały tylko bioderka. No i co? I zanim dojdzie do bioderek, to znowu się zaczyna sypać od pleców. I tak naprawdę królik jest utracony totalnie w tej barwie. I dlatego też mówię, że szare są pod tym kątem najtrudniejsze, gdyż w przypadku białego, niebieskiego, czarnego czy żółtego ten problem tak naprawdę bardzo nas nie rusza. No poza tym, że ten włos będzie się sypał, straci sprężystość, to problem barwy nas nie dotyka. Może tam jakiś delikatny, czasem u czarnych jak przerabiałem, to taki dziwny nalotka im się robi jakby brązowa, ale to tak bardzo rzadko i jak są trzymane w jaśniejszym pomieszczeniu. No wiadomo, żelaziste, szynszylowe, aczkolwiek jak mam szynszyle, to powiem Wam szczerze, że u szynszyli nie obserwuję takiego czegoś, tych przebarwień, tych zmiany barwy w czasie wylinki. Szynszyle raczej utrzymują podobną barwę i w trakcie wylinki, i przed wylinki, i przed wylinką, i po wylince, także one są o tyle łatwiejsze. Żelaziste troszeczkę miały coś wspólnego z szarymi, ale jak obserwuję, najtrudniejsze pod tym względem są szare. I no i tak jak Wam mówię, no ciężko jest tu trafić, żeby ten królik, wziąć tego królika na wystawę w bardzo dobrej formie. Zważywszy na fakt, że według mnie to jest takie moje zdanie, aczkolwiek jak rozmawiam tu z hodowcami, też jest podzielane również wśród nich, to wystawy powinny się odbywać od połowy listopada do połowy stycznia. Te 2 miesiące według mnie są takim optymalnym czasem, żeby te króliki utrafić z włosem. Teraz te zimy mamy słabe, więc w lutym one zaczynają się już sypać na wiosnę. Jesienie też są ciepłe, więc one też długo mają te jesienne wylinki, więc tak naprawdę, żeby ta wystawa w przypadku olbrzymów belgijskich miała jakikolwiek sens, to te ramy czasowe według mnie powinny być wtedy zachowane. I pomijając już kolejną kwestię, że jak mamy tą wylinkę, tracimy sprężystość, to również tracimy podszycie między barwę, bo bardzo często ciężko jest w ogóle się dodmuchać do tego królika, zobaczyć, jakie tutaj mamy przy skórze, co też on nam może zaoferować. W związku z tym naprawdę powiem Wam szczerze, ja z ręką na sercu planuję jechać na Boguchwałę, chciałbym jechać na Boguchwałę, no tak naprawdę pojedziemy, ale ja nie wiem z czym i nie wiem jeszcze co wezmę. Jakieś tam ramy ilości królików mam w głowie założone, aczkolwiek będę czekał do ostatniej chwili. Z tego względu, że w tym roku na Boguchwałę trzeba zgłoszenia wysyłać 2 tygodnie przed wystawą. Ja jestem wręcz pewny, że z tych, co zgłoszę, na pewno któreś się wysypią, bo 2 tygodnie dla królika to jest ogrom czasu, pomijając fakt jakichś aspektów zdrowotnych, czy też innych problemów kondycyjnych, to 3 razy jeszcze zdążą się tak przemieszać mi te numerki, które tutaj królików wyślę. Wylinka jednemu się skończy, zrobi się lepszy, drugiemu się zacznie, trzeci coś tam. No wiecie, to jest naprawdę multum spraw u nich. I tak naprawdę powiem Wam, że złotego środka nie ma tutaj na to, jak przy tych olbrzymach szarych sobie poradzić, to też ułatwić czasem te życie, no bo naprawdę choćby im człowiek ładował Ładował te dodatki witaminowe, dodatki na okrywę tłuszczowe, tak jak Wam w poprzednich odcinkach wspominałem, że bardzo pomagają w wylince, przyspieszyć wylinkę, ale jest jeszcze ta gałąź kwestii, na którą naprawdę my nie mamy wpływu, a więc czynniki genetyczne, jak ta wylinka im przebiega, i też czynniki atmosferyczne, które naprawdę na ten moment robią niesamowicie pod górkę, niesamowicie psują plany i psują te króliki. No cóż Wam mogę powiedzieć. Zaraz schowam tego pana i pokażę Wam innego królika, bo dzisiaj sobie go przeglądałem, na którym właśnie można zaobserwować te różne etapy wylinki i różne elementy barwy włosa, które się mu zmieniają i które też u niego przechodzą ewolucję. O, taki pan z połowy lutego, bo tamten Donna był z początku stycznia i zobacz, jak on się ustawi bokiem. Jak łatwo można określić włos, gdzie teraz jest. Robi się taka wyraźna kreska, wyraźne wcięcie, które idzie od kręgosłupa. O, taki tutaj łuczek się zrobił, gdzie jest włos ciemniejszy, pod spodem jest boczki jaśniejsze, cały tył. No i weźcie, taki królik poza tym, że totalnie nie ma sprężystości, bo to wszystko zostaje w ręku, totalnie nie ma barwy, bo się wysypała barwa, nierówna okrywa, jasne, no to już na samym włosie jest lekko 2-2,5 punkta w plecy. Ja mówię o aspektach tych zewnętrznych. Dodatkowo tutaj jakieś podszycie między barwa, także możemy 3-3,5 punkta stracić tylko na tym, że utrafiliśmy po prostu w złym okresie. Czy też jest królik ze złego miesiąca, bo powiem Wam szczerze, ja jak tak obserwuję, to bardzo łatwo w poszczególnych miesiącach też można określić autentyczność wieku danego królika. Zazwyczaj jak mamy teraz wrzesień, październik, jest to intensywne wylinki, już zaczęły jakiś czas temu króliki styczniowe. Króliki lutowe są na takiej połowie. Marzec, kwiecień już zakończył wylinki, zrobiły włos i kończą wylinki króliki jesienne, czyli listopad, październik i grudzień. To są już na tych fazach końcowych. Więc też to jest taki wyznacznik autentyczności wieku danego królika, przynajmniej na moim przykładzie. I to się tak naprawdę też od ostatnich 2-3 lat sprawdza, że króliki marzec, kwiecień w tym okresie właśnie wczesnej jesieni, końca lata mają zazwyczaj dobry włos. Luty jest słaby, styczeń w zależności jaka jest pogoda może trafi, może nie. Jesienne są całkiem dobrej kondycji. To też jest właśnie taki wyznacznik. No ale tu co widzicie, te boki i ten tył, to u tego królika w takiej barwie obserwuję do około teraz 2-3 tygodni. On przed wylinką był cały taki jak na grzbiecie. Cały taki z tym, że Było widać w nim, no ja wam ciężko mi to tak zobrazować na nagraniu, było widać po prostu, że ten włos jeszcze jest przed wylinką, bo te końcówki włosów nie były tak dobrze wybarwione. Teraz on zaczyna wchodzić i tak naprawdę jakby się zatrzymał ładnie, to tutaj, te takie ciemne nalotki, to będzie ten jego właściwy włos. Właściwy włos, który według mnie, jeżeli znowu jakieś to anomalia nie będą, to za około miesiąc zrobić powinien barwę. No i tam potrzeba potem będzie troszkę czasu, żeby złapał jeszcze sprężystość. To jest połowa lutego, to co Wam dodaję, ale to samo jest w przypadku początku lutego też. Natomiast to jest dla mnie taka swoistego rodzaju zagwozdka, że króliki 2 tygodnie młodsze, czyli marcowe, już zupełnie inaczej teraz wyglądają. Nie umiem tego powiedzieć, ale powiem Wam szczerze, o jeszcze tutaj taką dodam Wam też element, może nie tyle ciekawy, co przerażający według mnie, to się, co się w tym roku dzieje. Nie wiem, jak jest w innych hodowlach, bo tak naprawdę pod tym kątem bardzo nie rozmawiałem, ale w mojej hodowli <clears throat> na przestrzeni poprzednich lat naprawdę nie miałem do czynienia z myksomatozą poszczepienną. Przerabiałem dosłownie takie ilości podobne królików jak teraz i ani jeden przypadek nie występował i zazwyczaj praktycznie no, w 90% przypadków był pestorinem. Szczepiłem, czasem się tam pojedyncze zdarzały Customixem, gdy były jakieś braki u weterynarza i po prostu Customix mi domawiał, ale nie było nigdy problemów. Natomiast w tym roku, jak szczepię pestorinem, to mam już chyba na wiosnę, wam wtedy opowiadałem, było ze 4-5 przypadków poszczepiennej i teraz bym powiedział, że jest podobna ilość myksomatozy poszczepiennej. No, myksomatoza poszczepienna poza tym aspektem wizualnym i jakimiś tam delikatnymi problemami ze spadkiem apetytu, ze spadkiem odporności u królika przez około tydzień, półtora od zaobserwowania tych objawów, to bardzo jakichś innych negatywnych skutków nie przynosi. Natomiast bardziej mnie przeraża ten sam fakt i po prostu to jest dla mnie taka rzecz bardzo nielogiczna i ciężka do wytłumaczenia, czemu się dzieje tak, a nie inaczej, że temat myksomatozy poszczepiennej, problemów z nią związanych, to nie jest temat, który dotyczy królików, które mają pierwsze szczepienie w życiu, więc maluszków, które nie mają odporności, teoretycznie słabych królików, ani też przy drugim szczepieniu w życiu, czyli tych małych, które dostają dawkę powtarzającą po miesiącu. Tylko to, jak ja obserwuję, to jest temat, który dotyczy tylko i wyłącznie królików dorosłych. Królików, które mają trzecią, czwartą, a nawet piątą dawkę w życiu, czyli w tym przypadku, mówiąc o piątej dawce, to są przypadki samic nawet dwuletnich. Królików, które są już teoretycznie powinny mieć tę odporność naprawdę nabytą bardzo dobrą. Tym bardziej, że stosuję te szczepienia cały czas w tych widełkach czasowych, czyli przynajmniej deklarowanych przez producenta, a więc łapie się poniżej tych 6 miesięcy te dawki są dawane. A powiem Wam już w ogóle dla mnie totalną anomalią jest to, że ja z jednej tej ampułki 10 Dziesięciodawkowej obszczepię 10 sztuk i nie będzie tego miał pierwszy królik, który dostał z tego opakowania, ostatni, który dostał, tylko na przykład jeden i to, który był dawany w środku. Czyli w ogóle już takiego nie ma powiązania. A widzę to z tego względu, że na przykład tak jak widzicie, mam tutaj 60 oczek, więc jak ja je szczepię, to po kolei lecę sobie klatkami. I potrafi być tak, że jeden poszczepienną będzie miał tu, drugi z klatki tam, trzeci stąd. Czyli zupełnie z różnych dawek dawane i 9 innych, które miało dawane to samo, tym samym sprzętem nie będzie miało, a ten jeden ma. Także powiem Wam szczerze, jest to dla mnie naprawdę, nie wiem, jakiś aspekt indywidualny danej sztuki, tylko nie wiem, czemu się dopiero teraz pokazuje przy którejś entej dawce, gdzie królik tak naprawdę żywota nie zmienia, nie jest teraz obciążony niczym, bo ani nie ma młodych, ani nie jest sezon rozrodczy, żeby tutaj był użytkowany. No wiecie, jak widzicie, króliki nadal są rzeczą nieodgadnioną i człowiek cały czas się uczy, uczy i będzie się ich uczył, aczkolwiek to tak abstrahując, że jeszcze mogą być takie ewentualne rzeczy, których człowiek w ogóle nie planuje. Chce dla królika dobrze, troszeczkę mu też pomóc, no bo już przychodzi jesień, mamy wrzesień, więc jak ja tam szczepiłem je końcem września, przepraszam, końcem marca, no to te powtórki musiały być, no to teraz już mi szczepiłem na koniec sierpnia, no to właśnie teraz na bieżący ta myksomatoza wywala mi się, brzydko mówiąc, o i takie kwiatki się robią. Więc puentując mój dzisiejszy odcinek, według mnie moje osobiste zdanie jest tak, że naprawdę z olbrzymami szarymi jest bardzo duży problem pod względem tego, aby temu królikowi zrobić dobry włos i żeby ten włos naprawdę mógł się przez dłuższy czas zaprezentować, bo tu jest wiele aspektów, te przebarwienia, jaśniejsze boki, jakieś tutaj prążki, ciapki, ciemnienia, no naprawdę mogło być miliony kombinacji, które z królika, który pod względem budowy, tutaj wyglądu jest super, a na okrywie może się wysypać. Myślę, że to będzie na dzisiaj tyle. Trochę Wam pogadałem, bardzo nie pokazywałem, bardziej jakieś tu moje wywody, czy też na koniec wylane żale odnośnie myksomatozy poszczepiennej. Mam nadzieję, że nie zanudziłem. Serdecznie dziękuję, pozdrawiam. Do zobaczenia za tydzień.